Cześć, czołem. Wracam z miłą chęcią do sprzętu firmy. Nawet nie wiem, co to za firma. Ogółem z tego, co się doczytałem, jest to technologia z N R D. Fajna maszyna dla kogoś, kto nie ma pieniążków na Beomastera, który też mi się marzył. A tą maszynę trafiłem przy okazji i zaskoczyła mnie swoim fenomenem, powiedzmy jakością na umiarkowanym poziomie. Eee, jak widać, jest to gramofon automatyczny. Przeszedł delikatne serwisy, wymiany paska i zdaje się, że jest wszystko sprawne. Fajna rzecz to powtarzanie piosenek. Za chwilę zaprezentuję pracę systemu. Do odsłuchu użyję W S czterysta osiemnaście oraz zestawu Z G C piętnaście C lub tak mi się wydaje, że to jest to. Jak coś pokręciłem, to przepraszam. Jak wspomniałem, gramofon jest, można powiedzieć, że w pełni automatyczny. Utwory będą tylko urywkami puszczane ze względu na algorytm YouTube'a. Zapraszam do prezentacji. Do gramofonu również, w gramofonie jest system wyciszania dźwięku. Przy poruszaniu się głowicą po prostu zostaje wyciszone wyjście phono. O! Możemy też taki zabieg wykonać. Unoszenie igły. Troszeczkę to trwa. Nie wiem jak w Beomasterze, ale chętnie bym się przekonał. Nie wiem, jak to będzie słychać na nagraniu, ale płyta jest już dosyć zjechana. Jest to Lady Pank. Chyba jedna z ich pierwszych płyt z piosenką Mniej niż zero. Dobra, zobaczmy, co jest w środku.
Jest tutaj klasyczny napęd paskowy, który już jest zmieniony. Oryginał niestety się rozsypał. Nic nadzwyczajnego. Konstrukcja najpopularniejsza na świecie. Lecimy dalej. I tu jest już sztuka. Wszystko wygląda dobrze. Markowe kondensatory. Trochę mnie niepokoi bezpiecznik, ale go wymienię zaraz. Zabawne. Nic tu cieczy ponoć się nie dostawało nigdy. Czemu by tak zakwitł? Zaskakujący mechanizm. Opuszczanie i podnoszenie wkładki. Przesuwanie oczywiście jest wykonywane silnikiem, a unoszenie wkładki odbywa się na drucie oporowym, który nagrzewając się delikatnie się po prostu rozszerza i opuszcza wkładkę, dlatego gramofon podczas pracy ciągnie, inaczej potrzebujesz piętnastu watów poboru z sieci. To jest trochę dużo jak na takie urządzenie. Przyjrzyjmy się, co tu mamy jeszcze. Nie mogę zlokalizować miejsca, gdzie idzie sygnał z wkładki, ale chyba to jest to. Tutaj właśnie idą przewody z wkładki. Tutaj też obok idzie przewód od, przewód od transformatora sieciowego między innymi lub silniczka. Tak, to na pewno silnik, tu jest transformator sieciowy, przepraszam. No, sprawdźmy, jak to działa z talerzem. Dobra, nasz sprzęt będzie wyglądał w ten sposób na czas testów. Mamy włączone zasilanie.
Podczas normalnego odtwarzania, jak widać, silniczek wykonuje minimalne ruchy. Ta gumka też była wymieniona. Niesamowite.